Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasz grzech. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Jedne z najbardziej dobitnych słów Pana Jezusa zostały wypowiedziane w Wielki Czwartek, kiedy Jezus, zgromadziwszy swoich uczniów w wieczerniku i świadomy, że dokona się wkrótce Jego męka, a tym samym zbawienie, modlił się do Ojca o jedność swoich uczniów.
Aby byli jedno, aby świat zobaczył, aby byli jedno, żeby świat uwierzył. Ta jedność miała stanowić coś, co wyróżnia uczniów Chrystusa spośród innych ludzi. I rzeczywiście pierwsze wspólnoty chrześcijan cechowała taka właśnie jedność. Kiedy sięgamy do dziejów apostolskich, czytamy charakterystykę pierwszych gmin chrześcijańskich, a w nich pierwsze zdanie, że wszyscy byli jednego ducha, jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Nikt nie nazywał swoim tego, co posiadał, a wszystko mieli wspólne. Dopiero z biegiem czasu, kiedy coraz wyraźniej dawały o sobie znać ludzka pycha, chęć dominacji nad drugim, taka chęć bycia zawsze w centrum uwagi, pokazanie, że się jest lepszym niż inni, zaskutkowały tym, że święty Paweł już pisał: nie kąsajcie się jedni drugich, żebyście się nawzajem nie pozagryzali. Dzisiaj modlimy się o jedność chrześcijan i rozumiemy zwykle pod tym pojęciem jedność pomiędzy różnymi kościołami, wspólnotami i wyznaniami chrześcijańskimi. W pierwszym rzędzie chodzi jednak raczej o to, żebyśmy raz jeszcze przemyśleli i przemodlili jedność między nami. Czym się wyróżnia, z jakich źródeł płynie ta jedność chrześcijańska? I to określenie chrześcijańska jest bardzo ważne, dlatego że nie chodzi o jakąkolwiek jedność czy jednomyślność. Przecież nawet bandyci w gangu są zjednoczeni, kiedy chcą obrabować bank. I to nie o taką jedność chodzi, nie o taką, jak w nazwie Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Tu chodzi o coś innego. Dzisiejsze czytania, które wysłuchujemy ze szczególną uwagą w tę niedzielę Słowa Bożego, wskazują nam na trzy źródła tej prawdziwej chrześcijańskiej jedności. Pierwszym jest słuchanie Słowa Bożego. Jesteśmy jedno, bo słuchamy tego samego Słowa Bożego.
I wyjątek z księgi Nehemiasza jest dzisiaj wyjątkowo znaczący. Tamte czasy, które wydawać by się mogło tak były odległe, tak naprawdę były zupełnie podobne do naszych. Pokolenia żyły bez znajomości Biblii. Odnaleziono Księgę Prawa. A kiedy ją odnaleziono, lud się zgromadził, żeby wysłuchać, jak czytano dobitnie, na głos, od świtu do południa, z wyjaśnieniem, żeby lud zrozumiał. Ale zanim się to stało, kapłan Ezdrasz pokazał wszystkim Księgę Słowa, a oni wstali, jak słyszeliśmy, podnieśli rękę i wołali: Amen, to jest Słowo Boże. Bóg do nas przemówił. Byli zjednoczeni w słuchaniu Boga i traktowali to Słowo Boże tak, jak być powinno, jako żywe Słowo żywego Boga skierowane do żywego człowieka. A kiedy tak słuchali, płakali nad swoją biedą, nad swoją nędzą, nad zrozumieniem tego, jak bardzo są mali w swoich zawiściach, w swoich nienawiściach. Płakali też z radości, że w końcu usłyszeli, jak być powinno. A kiedy zakończono słuchanie słowa, Nehemiasz powiedział, żeby się radowali, lud się cieszył, odnalazł właściwą drogę. I szli świętować, pić słodkie napoje i dzielić się tym, co mieli. Taki jest skutek słuchania Słowa Bożego ze zrozumieniem, z tą jednością. Drugie źródło jedności wskazuje nam dzisiejsza Ewangelia. Tym źródłem jedności jest jedna wiara, jeden chrzest. Jedność chrześcijańska bazuje na tym, że wierzymy, tak jak to wyznamy za chwilę, że jest jeden Bóg, jeden nasz Zbawiciel, jeden chrzest, jeden Kościół święty i apostolski i powszechny. I przez tę wiarę, która jest, zaczęła się w momencie chrztu, jesteśmy w oczach Pana Boga jednością.
Zgromadzenie Bożych synów i córek wezwane do tego, żeby być z Nim, żyć Nim, żeby być odblaskiem Boga w świecie. To dlatego święty Paweł napisze, że w oczach Bożych ten lud ochrzczony, ten lud, który wierzy, nie jest podzielony. Nie ma już Żyda, ani Greka, ani kobiety, ani mężczyzny, wolnego, niewolnika. Wszyscy są umiłowanym stworzeniem. Ta wiara nas jednoczy i wyróżnia. A trzecie, to, trzecie źródło to to, na które wskazuje święty Paweł apostoł w liście do Koryntian. To jest wzajemna służba sobie. Tworzenie jednego organizmu Kościoła przez różnych członków. Jeżeli podstawimy pod te wymienione przez świętego Pawła członki, a wymienia nogi, ręce, oczy, powonienie, to każdy z nas jest kimś innym. Ja na przykład jestem księdzem i byłbym złą zakonnicą i złym ojcem. Ale ty, matko, być może nie byłabyś też dobrą zakonnicą ani dobrym księdzem. Każdy ma swoje miejsce i, i nawet to na, najmniej eksponowane miejsce jest ważne, bo jesteśmy zjednoczeni Chrystusową łaską. Jest On naszą głową, a my Jego członkami. Jesteśmy jak gałązki winorośli wszczepione w krzew. Żyjemy tylko dlatego, że Jego łaska, jak soki, krąży w naszych żyłach. I każdy z nas ma do wykonania jakieś zadanie, jakąś funkcję. Pierwsi chrześcijanie mówili o sobie samym, że łączy ich corporis unitas, jedność ciała, membrorum pluralitas, jest ich wielu, officiorum diversitas, każdy ma swoje zadanie inne do wykonania i mutua sollicitudo, wzajemna troska o siebie. I to jest to ostatnie, to jest ten wyróżnik, że my jesteśmy po chrześcijańsku nie tacy sami, nierówni i nie o to chodzi. Każdy ma swoją wrażliwość ważną w tym ciele. Każdy swoje doświadczenia ważne w tym ciele.
Ale to, żebyśmy się nawzajem o siebie troszczyli, ta mutua sollicitudo, troska o swoje zbawienie, o zbawienie drugiego, o, o, o pomyślność drugiego, o godne życie drugiego, to nas wyróżnia. I kiedy na taką jedność patrzyli poganie, niewierzący, mówili, my też tak chcemy żyć. To nie wielkie słowa, ale świadectwo jedności, świadectwo życia, wzajemnej troski otwierało drogę do zbawienia dla niewierzących. To było to najmocniejsze świadectwo w świecie. Dzisiaj, kochani, jesteśmy na zakręcie dziejów. Musimy sobie uświadomić, że nic już nie będzie tak, jak pamiętamy, że było. Nie wiemy, co nas czeka. Ale już widzimy, jak na tym zakręcie wielu z naszych braci i sióstr wątpi i ustaje w drodze, odpada. Tym bardziej jesteśmy wezwani do jedności, do wzajemnej o siebie troski, o zbawienie, o godne życie, o to, żebyśmy byli prawdziwie dla tego świata ciałem Chrystusa. Niech więc Słowo Boże i wiara codziennie odnawiana jeszcze raz wzmocnią naszą służbę wzajemną, byśmy byli światłem tego świata. Amen.